Cześć, dzień dobry. Witam Cię w treningu rolującym plecy. Ułóż wygodnie swoje ciało w taki sposób, żeby łopatki znajdowały się na wałku. Weź głęboki wdech i z wydechem pupa do góry, mocny brzuszek i delikatnie przesuwasz po wałku. Pamiętaj o tym, żeby Twoje spojrzenie było skierowane w kierunku sufitu. Patrzysz przed siebie, świadomie, mocny core przytrzymujesz, pupa jest cały czas uniesiona, a Ty tylko skupiasz się na oddechu. Bardzo ładnie. Delikatnie przesuń się na jedną stronę. Może to być prawa łopatka. Przytrzymaj, skup się na tym. Dobrze, ślicznie. I zaraz z wydechem przejdziemy na drugą stronę. Pamiętaj, że ten trening być może pomoże znaleźć Tobie te newralgiczne miejsca, które najbardziej Wam doskwierają i wykonywany sumiennie, gwarantuję Tobie, że pozbędziesz się bólu. Nie bójcie się rolowania, ja tu jestem po to, żeby Wam pomóc. Wracamy do przesuwania po naszym odcinku kręgosłupa i zamknij oczka. Odpoczywaj. Przesuwasz w kierunku karku. Często jesteśmy spięci, nie ma kto nas masować, dlatego musimy sobie pomóc. Delikatnie odłóż pupę, podwiń wałek pod Twoje lędźwia i powolutku ułóż się w taki sposób, że kiedy masz wałek pod sobą, on Cię odciąża, on zabiera ten ból z lędźwi. Unieś delikatnie pupę, wyciągnij ręce do tyłu, skup się na oddechu. To jest niesamowicie ważne. Możesz podwinąć ręce pod siebie i daj powolutku pupę na dół. Wygląda dziwnie, aczkolwiek bardzo działa. Często jesteśmy pospinani właśnie w odcinku lędźwiowym, a ten trening pomoże Tobie pozbyć się wszelakich bólów. Skup się na oddechu, podejdź delikatnie nóżkami, unieś pośladek i jeżeli znajdziesz to miejsce, które Cię boli, to tylko tam przytrzymaj. No dobrze. Zacznij przesuwać w kierunku pośladków i poruszasz się pomiędzy odcinkiem lędźwia a pośladek. Bardzo ładnie. Przytrzymaj takiego hip thrusta, taki wznos bioder na chwilkę, dociskając jeszcze mocniej do wałka swoje plecy.
Oddychasz i tylko myślisz o tym, jaką ulgę sobie właśnie dajesz. Bardzo ładnie trzymamy. I powolutku, żeby jeszcze bardziej wzmocnić to, do, to doznanie, unosisz nogę, przytrzymujesz i stopa jest skierowana point. Tak jakbyś chciała, tak jakbyś chciał wskazać coś opuszkiem palca na podłogę. Unosząc, jeszcze mocniej dociskamy lędźwia do wałka. Uwierz mi, że to naprawdę pomoże. Powolutku odłóż i z wydechem bierzemy drugą nóżkę, unosimy. Skup się na tym ruchu. To może być bolesne, to może być niewygodne, ale o to chodzi, żeby znaleźć te niewygodne miejsca i dać im ulgę. Przepięknie. W tym momencie dalej trzymasz mocny brzuch. Może będzie Ci wygodniej, kiedy położysz ręce obok siebie. Skup się na lędźwiach. Dobrze. Jak dasz radę, podnieś obie nogi i przytrzymaj i delikatnie z wydechem opuszczasz. Tutaj jeszcze pięknie pracuje brzuch. Staraj się, żeby wałek mimo wszystko znalazł się pod Twoimi lędźwiami i przy pośladkach. Oddychamy głęboko. Unosisz nogi tylko do tego momentu, kiedy utrzymujesz wałek pod lędźwiówką. Dobrze, trzymamy i z wydechem opuszczamy nóżki, odchodząc delikatnie do naszej pozycji wyjściowej. Przepięknie. Delikatnie rolujesz plecy. Możesz ustawić wałek w takie miejsce, gdzie dalej czujesz ból. Może być to delikatnie nad lędźwiami. Wyciągnij ręce do tyłu i tylko trzymaj. Wyobraź sobie, że rośniesz. Kiedy masz ręce wyciągnięte do tyłu, zamknij oczy i skup się tylko na tej pozycji. Tu cię nic nie martwi. Trzymasz i oddychasz. Te piętnaście minut jest zbawieniem tak naprawdę. Połóż sobie ręce z boku, delikatnie unieś łopatki w taki sposób, żeby móc wygodnie sobie zmienić pozycję. Połóż wałek z boku z Twojego ciała, ułóż się wygodnie i mniej więcej wałek znajduje się pod Twoją pachą, ale w taki sposób, żeby było go wygodnie rolować. Czyli tak mniej więcej na, po, na połowie znajdujesz się, na środku wałka. Najlepiej, żeby to był krótki wałek i powolutku masujemy bicepsa. Jeżeli chcesz, jak najbardziej możesz ugiąć. Możesz ugiąć rękę, Zrotować ją bardziej do zewnątrz, ułożyć wygodnie głowę i zacznij delikatnie prostować rękę i uginać. Przyciskaj to miejsce, które Cię boli. Zostań w tym ruchu i tylko skup się na tym, jak szybko to miejsce puści. Bardzo ładnie. Jedną nogę mam ugiętą, odciążając troszeczkę tułów i tylko skupiam się na ugięciu i wyprostowaniu ręki. Weź głęboki wdech i z wydechem delikatnie, na tyle, na ile pozwala Tobie zakres, zacznij przesuwać po tym wałku. Skup się na tym, żeby nic innego nie czuć z wyjątkiem Twojej ręki. One często są pospinane i naprawdę warto zadbać o całe ciało, nie tylko nogi, ale o górę również, szczególnie po intensywnym treningu rąk. Przepięknie. Czas na drugą rękę. Ułóż się w taki sposób, żeby było Tobie wygodnie rolować bicepsa i z wydechem do siebie i z wdechem od siebie. Oczywiście możesz być w klęczkach, bo jest to dosyć wygodna pozycja, ale i tak wrócimy do naszej wyjściowej pozycji, czyli jedna noga podwinięta dziewięćdziesiąt stopni, druga jest swobodnie, a Ty tylko szukasz tego miejsca, które Cię boli i idziesz w to. O to chodzi. Dobrze. Pamiętamy, możesz ugiąć też rękę, dzięki czemu będziesz miała, będziesz miał, miała większe napięcie w ręce i rozbijesz to. Pięknie. Nie przejmuj się nogami. Najważniejsze to jest znaleźć stabilną pozycję, napiąć cały brzuch i skupić się na górze. Delikatnie przesuwasz. Pamiętaj, niech wszystko będzie zsynchronizowane. Oddech i przesuwanie po wałku. Dobrze. Ugięta ręka sunie po wypustkach. Jeżeli jesteś osobą początkującą, gładki wałek jest jak najbardziej pożądany. Te wszystkie z wypustkami to są już dla osób, które już mają swoją przygodę z rolowaniem zaczętą, rozpoczętą. Dlatego nie bądź dla siebie zbyt surowa, surowy i zainwestuj w dobry wałek. Wyciągamy ręce, opuszki błądzą po wałku, pupa jest w górze, a ty tylko zajmujesz taką połowiczną pozycję dziecka. W ten sposób przepięknie rozciągamy całe mięśnie grzbietu. Tutaj wszystko odpoczywa i Tobie dziękuję.
Z wydechem delikatnie do góry, tip-topkami podwijasz wałek pod siebie. Daj sobie wygodnie ręce, tak jakbyś chciała przejść do planku na przedramionach. I skup się na tych dłoniach, bo będziemy zaraz wypinać cały kręgosłup. Dobrze. Podsuwasz jak najbliżej siebie i skup się, żebyś z wydechem przerolowała swoje albo przerolował swoje przedramiona. Bardzo ładnie. Pomimo tego, że to jest trening rolujący, tutaj też brzuch pracuje. Triceps, triceps, dajmy trochę ulgi temu tricepsowi. Rączki tak jakbyśmy chciały pływać, chcieli pływać przed siebie i tylko powolutku suniesz od siebie i powoli do siebie. Dajcie znać w komentarzu koniecznie, co najbardziej czujecie, kiedy ćwiczycie górę. Dobrze, ślicznie. No dobrze. Ustawimy się teraz na brzuszku. Wałek przy tobie, jak najbliżej twojej ręki. Wyprostuj dłoń przed siebie i zacznij delikatnie przejeżdżać po niej. Szukaj nowych miejsc. Zobacz, gdzie cię może boleć. Dobrze. Czasami takie niepozorne miejsca są najbardziej newralgiczne. Przesuwasz delikatnie. Pamiętaj, żeby patrzeć ciągle ku dołowi. I tylko trzymasz od siebie i powolutku do siebie. Super. Zmieniamy stronę. Teraz czas na lewą rękę. Powolutku do siebie i z wydechem od siebie. Pamiętajcie o tym, że ruch rolowania nie musi być wcale szybki. Szybkie ruchy to jest przerolowanie. Rolowanie to jest trzymanie tych dziwnych miejsc, które tak bardzo bolą, zatrzymanie ruchu i czekanie nawet do półtorej minuty, żeby to puściło. Tak więc takie rolowanie jest też dobrym sposobem na znalezienie swoich słabych punktów, bo jeżeli przejedziesz sobie tak po całej górnej części ciała i na przykład stwierdzisz, że boli cię odcinek piersiowy, to jesteś w stanie potem coś z tym zrobić i dalej działać. Z wydechem odsuwasz się, popraw pozycję, tutaj ma być wszystko napięte i wygodnie, podsuwasz mocno wałek do siebie i robimy kobrę. Przytrzymujesz i powolutku wydech.
Przepięknie. Powoli podsuwamy do góry. Napięte pośladki. Ślicznie. I przytrzymaj. Otwórz klatkę piersiową. Patrzysz przed siebie, nie rozglądasz się gdzieś tam na boki. Kiedy idziesz do dołu, to spokojnie trzymasz Twoją głowę i patrzysz w matę. Dobrze. Dumna klatka otwarta. Rączki wąsko na wałku. Będzie Tobie zdecydowanie wygodniej. Bardzo ładnie. Unieś pośladki, unieś nogi do góry. Przytrzymaj, napinamy pupę. Trzymamy, trzymamy. Wiem, że jest niewygodnie. Ręce dalej są na wałku. To już ostatki, obiecuję. Ślicznie, bardzo ładnie. Podwiń wałek pod siebie. Po raz ostatni otwórz klatkę. Rozciągnij te mięśnie brzucha. I z wydechem wyginamy kręgosłup i podwijamy delikatnie w literkę C. To już nasze ostatnie poczynania, powtórzenia. Usiądź wygodnie, uśmiechnij się. Bardzo dziękuję. Dziękuję Ci za to, że jesteście. Pamiętajcie o subskrypcji kanału. Do zobaczenia.